Witam, witam. Dobra, sprawdzamy piosenki. Sprawdźmy, co tu się dzieje. Produkcja Crack House, no to nie możemy tego przegapić.
Uśmiech od samego rana, nie
Oni tak, modelki.
wiem, co to problem. Będę dzisiaj pić szampana, będę grać z ogniem.
Hot dog na stacji spadam, jak on smakuje? Niam, niam. Butelka coli do auta.
Wow. Kurwa, muszę to puścić od nowa wszystko.
Będę dzisiaj pić szampana, będę grać z ogniem.
Hot dog na stacji spadam, jak on smakuje? Niam, niam. Butelka coli do auta wsiadam, kierunek morze i autostrada.
Sprawdzam hotel Airbnb, euro, złoty, PLN.
RBNB.
Trzy sypialni, king size bed, ela, ela, e. Tylko drinki, no i plaża, Bałtyk, dream, pina colada. Ze mną jest ekipa cała, nie na lato, a na lata. Przełamuję lody, no bo mamy ciepłe lato. Kiedy patrzysz w oczy, czuję, że dla ciebie warto. Wiatr rozwiewa włosy, gdy lecimy szybkim cabrio. Chcę poznać twój dotyk bardziej niż bankowe saldo. Chodź tu do mnie. To, co zaraz zajdzie, to nie słońce. Czuję twój oddech, dawaj do mnie. Tego nie kupimy.
Teens, kurwa, ale cię lecimy hit za hitem. Przepraszam bardzo, ale tak się ustawiło na kanale Just Chatting. Teens drugi sezon. Official Music Video. Sprawdźmy.
Zero sentymentu, narobię zamętu. Otwieramy bramę do nowego uniwersum. Namyślam w rondelku, zmaluję kontentu. To nie jest prosta droga, nie boimy się zakrętu.
Yo, what's up? Dobrze cię widzieć tu, brat. Can't catch me, I'm amped up, 'cause you know I ain't feeling down. But
To jest brat Lexi Chaplin?
when I do, I'm still on top. Już czuję, że nadszedł czas. In the zone, with my homies. Czas mija nam szybciej, trzeba zwolnić.
Podchodzę do tego na luzie.
Ja pierdolę, ale dał zwrotkę w ogóle.
Ta droga, nie boimy się zakrętu.
Yo, what's up? Dobrze cię widzieć tu, brat. Can't catch me, I'm amped up, 'cause you know I ain't feeling down. But when I do, I'm still on top. Już czuję, że nadszedł czas. In the zone, with my homies. Czas mija nam szybciej, trzeba zwolnić.
Podchodzę do tego na luzie. Mówią, że za szybko mówię, a ja po prostu tak lubię. Wszystko idzie łatwo, bo to jest moja
<laughs> Ja pierdolę, oni mają takie banger wersy, że ja się muszę z dwa razy zastanowić, co oni nawinęli zawsze. I potem do mnie dopiero dochodzi, jaki tu leci wers.
zajawa, więc nie boję się wyzwania, tak mnie nauczyła mama. Jestem młoda, więc podchodzę do tego na luzie.
O kurwa, jeszcze przyspieszenia, let's go.
Mówią, że za szybko mówię, a ja po prostu tak lubię. Wszystko idzie łatwo, bo to jest moja zajawa, więc nie boję się wyzwania, tak mnie nauczyła mama. Jestem młoda, więc mogę się bawić, to się da naprawić, że kiedyś mnie mieli za nic, teraz nie da się mnie zranić.
Dziś to odklejona banda, każdy inny pomysł ma. Razem z Tworzymy miksturę, która łeb rozwali wam. Zaczyna się drugi sezon, nowa
Neon robił tą piosenkę, no właśnie zastanawiałem się, kto na taki kurwa refren wpadł. Kto to kurwa wymyślił, ale to już wszystko wiemy.
chata, nowy plan. Nie jesteśmy na 5 minut, nic już nie zatrzyma nas.
Wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało!
Za mało.
Wow.
Za mało. Chcesz, żeby coś się działo, więc ratuj
Nie no kurwa, od nowa, od nowa, od nowa.
Nie jesteśmy na 5 minut, nic
Co tam jeszcze jest Kotolga?
już nie zatrzyma nas.
Wyginam śmiało ciało. Dla mnie to
mało! Za mało, za mało. Chcesz, żeby coś się działo, więc ratuj się kto może. Ekstremalne rzeczy tworzę. Jestem Gawronek, szalony naukowiec. Chciałbym poznać kogoś, kto serio mi pomoże.
Cześć, jestem Borys. Przywitam się. 1000 pomysłów w bani wiruje. Ja nic nie czuję, więc poratuję. Biegam ze składem, jadę z zakładem, latam z Batmanem i myślę, że całe to życie
Nie no, powiem wam tak, oni dali tak czadu jak coś, że czegoś takiego kurwa jak żyję nie widziałem. I to nie oceniam tego, wiecie, względem jakiegoś muzyki, po prostu tak jakby wiecie, takie piosenki YouTube'owe, o. No dali kurwa tak ognia,
nudne nie będzie, dzieje się wszędzie, lecą gołębie.
że nie wiem, o co chodzi.
To najlepszy w Polsce jest, każdy wie, 03 Kotolga.
<laughs>
Fin, na każdej wsi.
No i uratowana piosenka, to mi się podoba.
Batmanem i myślę, że całe to życie nudne nie będzie, dzieje się wszędzie, lecą gołębie.
To najlepszy w Polsce jest, każdy wie, 03 Kotolga. Fin, na każdej wsi, na polu leci na boomboxach. Emo girl, taki mam styl, tramwajem rajd jak Niki Lauda. W głowie odrost włosów, tak jak plastry sera Gouda.
Nie czuję się jak królowa, teraz to bardziej jak boss. Z głowy mi spadła korona, bo takie odkleje są. Żadne plany, tylko spontan. Ja mam zawsze aż do końca. Wszędzie jest jej pełno, zobacz. Siadam w czarną furę, odjazd.
Dziś to oklejona banda, każdy inny pomysł ma. Razem tworzymy miksturę, która łeb
Dobra, druga minuta z 3 minut dopiero ogarnąłem, to wiecie, bo my tego nie kumaliśmy. To jest Teens oklejona banda, każdy inny pomysł ma, dlatego każda zwrotka to jest inna piosenka.
rozwali wam. Zaczyna się drugi sezon, nowa
My po prostu tego nie zakumaliśmy.
chata, nowy plan. Nie jesteśmy na 5 minut, nic już nie zatrzyma nas.
Zamknięte głowy.
Dywanik, kanapa, komoda i fifka. Gramy do rana. R1, kółeczko, finezja i brama. Mój
No kurwa. To tego, o, to wiecie, co on tu robi? To go patrzcie, kogo wpierdolił teraz. Jak to się kurwa nazywało teraz? O, piwka, piwka, giereczka, piwka, Arizona na stole, nie?
Mamy tu chipsy i kole i Arizonę na stole. Zaraz włączamy konsolę, czyli w sumie super combo. Dzisiaj gramy nockę piątą. Mama mówi: Kuba, kończ to, bo
zioma po golu jest blady jak ściana. Płakał bardzo rzewnie, przyszła jego mama i z politowaniem mu powiedziała: Syneczku, to twoja trzecia przegrana. Pakuj rzeczy i nara.
To moja trzecia wygrana. Mówili, że laska do bana. Ja płynę przez życie Niagara.
No mam coś do dodania, więc wrzucam makaron do gara. Hejterzy, popatrzcie, jak siada. Niam, niam, niam.
Wbija kalina, malina to moja ksywa. Słodka dziewczyna, ale kwaśna jak cytryna. Razem w nocy balujemy, bo spać nie możemy. Znowu coś ugotujemy, nie brakuje weny. Ciągle pod górę jak Giewont, już się nie boję niczego. Choć jest kute, bo to luz mam. Cash ready czeka podwózka. Cash ready czeka podwózka. Choć jest
Wszystkie piosenki się to Romper Stomper, no.
kute, bo to luz mam.
Odklejona banda, każdy inny pomysł ma. Razem tworzymy miksturę,
Kurwa, ale są drugi na tradingu i nam zamykają ryj. Nie było tematu, przepraszam. Następna piosenka, Tax Free.
Is that a funeral?
Ups znów.
Ups, znów wypadła mi maczeta. Czuję stres, no bo nad głową kamera. Ups, znów z kieszeni wystaje pęga. No bo znów byłem naliczyć dealera.
Dostałem namiar, wiem, gdzie dopaść tego śmiecia. Ups, znów wypadła mi maczeta. W kieszeni
Box stop. Wypadła mi maczeta. Robimy remix tego, bo to fajnie pływa.
pęga, właśnie okradłem dealera. Twój dług przejęty jak połączenia.
Ups, znów wypadła mi maczeta. Chyba będą o mnie dziś pisać w gazetach. Ups, znów wypadła mi maczeta. Chyba będą o mnie dziś pisać w gazetach.
Po miejskiej dżungli zawsze chodzę z maczetą i kosę jak ripostę, mordo, zawsze mam ciętą. W nogę czy pod żebro, w sumie wszystko mi jedno.
No to Włodar by mi się przydał do pomocy, bo no ja nie wiem, o co chodzi, kurwa. On to ogarnia te takie, te klimaty gangsterskie.
Kurwa trafiła na oją, czyli trafiła w sedno. CCTV monitoring, z każdej strony obserwacja. Ściągają odciski palca, lepiej załóż rękawiczki. Jeżeli jedziesz na akcję, to nie zapomnij o maskach, no bo rozpoznanie świadka może pogrążyć tu wszystkich.
Ups, znów wypadła mi maczeta. Czuję stres, no bo nad głową kamera. Ups, znów z kieszeni wystaje pęga. No bo znów byłem naliczyć dealera.
Dostałem namiar, wiem, gdzie dopaść tego śmiecia. Ups, znów wypadła mi maczeta. W kieszeni pęga, właśnie okradłem dealera. Twój dług przejęty jak połączenia.
Ups, znów wypadła mi maczeta. Chyba będą o mnie dziś pisać w gazetach. Ups, znów wypadła mi maczeta.
Dobre, Mirin.
Chyba będą o mnie dziś pisać w gazetach. Uff, pestka, full automatic clip 30. Klamką po mordzie szczęka pęka. Zawijam pieniądze i materiał. Bestia, Mesjasz, wiele sformułowań nie określa. Leży we krwi, podjeżdża karetka. Medyk smutny, bo nie wyczuł tętna. Ups, znów wypadła mi maczeta.
Jezus Maria, o czym oni śpiewają?
Dobra, następni gangsterzy.
Dowody liczą, że na tym popłynę, a ja muszę was zmartwić, ale jestem rekinem, bo wypłynąłem za ocean, synku, z dala od więzienia, pewnie zmartwi dziś to kilku z was. Media miały dobry temat, wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma, ale nie wiem, czy
No i to jest wsparcie, kurwa, <laughs> mi się podoba.
akurat tam. Oni mówili, że chcą zamknąć nas na kilka miechów. Na korytarzu jak Grażyna i kilku kolegów. W poprzednim traku świętowałem ćwierć wieku, a papuga mówi mi, że mi grozi ćwierć wieku. Pojawiają się pytania na temat pieniędzy prania i więcej adwokatów niż na wydziale prawa. Hieny nie szukają faktów, to medialna obława. Z kamerami wchodzą na dach, jakby miał być zamach. Mówią mi, że byłem pół roku na podsłuchu, wiedzą, gdzie zamawiam pizzę, jaki noszę rozmiar butów. Czy sprzedawałem losy, czy e-booki, bo to skandal. Ustawowe
Czekajcie, bo muszę mieć, kurwa... Muszę mieć tego. Cały obraz tego, co się dzieje.
Miał mu dać słodkie.
Bo kurwa, to tak już do tej byłem wkręcony na poważnie, a to jest jeszcze druga strona medalu.
Siedzi ze mną brat, to cela techno. Siedzimy za wat, to cela techno. Lecę cały czas, to cela techno. Kick 7 out, to cela techno.
Wróćmy.
luki zarzuty na pół miliarda.
Proszę nam o tym opowiedzieć.
Chętnie to wyjaśnię, sporo mam do powiedzenia, jeśli chodzi o loterię, wydaliście pozwolenia. To nie ja je wymyśliłem, ale promowałem, zanim zrobiło to pół YouTube'a. Czy mam też odsiedzieć za nich, czy
No to niestety PDW, ale to już Bandura mi dzwonił. Dla Bandury oczywiście.
naprawdę musieliście hotelowe drzwi wyważyć? Przecież można było wysłać list i bym się stawił. Czy gdybym był przestępcą, co chciał ukraść skarb państwa, to cały hajs przekrętu trzymałbym w polskich bankach? Mógłbym tak bez końca rzucać argumentami, ale jaki to ma sens, skoro mają na mnie plany? Odbijam się od ściany w mediach, samo sąd, z Forbesa do paki, co za kurwa rok. Szukasz atencji, ciągle coś kręcisz, ogrom pretensji, skąd na to czas? Powiedz mi coś, czego nie wiem, jesteś specem od aferek, lepiej zostaw to dla siebie, a? Szukasz atencji, ciągle coś kręcisz, ogrom pretensji, skąd na to czas? Powiedz, kto numerem jeden, jeśli masz na siłę kłamać, lepiej zostaw to dla siebie. Każdy ekspert od prawa jakby złamał enigmę Buddha w topce słów roku, jakby zmienili religię. Wróg opinii publicznej, co miał grzać puszkę, a w rzeczywistości tylko skazany na sukces. Media nie szukają prawdy, szukają kliknięć. Napiszą, że jestem czarny, jakim dobrze blikniesz. Albo że jestem kobietą, jakim groszem sypniesz. Oni napiszą, że żyjesz, kiedy kurwa kipniesz. Podaję się za brata w zależności od wiatru, a gdy nie byłem znany, no to nie chciał kontaktu. Kiedy patrzę na te twarze, widzę ze 100 IQ. Do podziału na dwóch. Chłopcy prosili o wywiad i żebrali o content, a kiedy mnie zwinęli ksywą, wytarli mordę. Teraz będą rozkminiać, czy to z rapu, czy z watu. Ja czy jechać do Stanów, czy Singapur. Jak do tego doszło w internecie, nikt nie wie. Teoria goni teorię, no to jadę z wyjaśnieniem. <clears throat> 3 miliony kaucji, by opuścić cele, jeszcze 5 pak za paszport nadajemy zelej.
3 miliony kaucji i 500 tysięcy za paszport. Tylko muszę Kasprzykowi powiedzieć, kurwa, że pół miliona i zakaz opuszczenia kraju schodzi. No co mogę powiedzieć? Bandura, szykuj się.
Po to i wracasz teraz ze złotem.
Trzymam kciuki i jestem z tobą.
Będzie po mojemu albo będzie po mnie. Coraz mniej ludzi już stoi obok mnie, ale zaufane grono wierzy mocniej niż ja. Sam w siebie czasem muszę wziąć rozbieg albo wziąć wolne, gdy zbliżają się testy. Zawsze czułem trochę bardziej, więc przypieli łatkę beksy. Bo wszyscy tacy wściekli zagryzają zęby. Radzili mi, bym się odwdzięczył i przypieli łatkę chama i gbura. Wiem, o co walczę, chociaż jestem tutaj z myślą, że mi może się uda. Mam stanąć na głowie, żeby docenił mnie juror. Z moich skrzydeł właśnie uleciało pióro.
Po mojemu albo po mnie. Nawet jak wycisnę z tego wszystkie łzy, minie jesień, wyjdzie słońce. I tak na koniec zostaniemy tacy jak dziś. Po mojemu albo po mnie.
Podbijam concrete jungle jak Poznań Don Góralesko. Dziś lukam w przeszłość, jutro nie chcę widzieć przez to. Od syfu chcę się ociąć grubą kreską. Ale ty, mamo, wiesz to. Kolejny raz znowu kończę bez gardła. Problemy jak mam, wciągam jak Pac-Man. To nie pierwsza szansa i nie ostatnia. Duże ryzyko, jeszcze większa stawka. To moje long story short, nieraz popełniłem błąd, by móc się teraz patrzeć stąd. Uwierz, nie tylko dla siebie chcę tort, bo biegnę pod prąd, żeby bliskim oddać hołd. Zobacz, jak to robi zwykły chłopak. Nie czuję potrzeby, żeby żyć na pokaz.
A co oni w ogóle wygrali? Znaczy, co było za wygrane, jakby, co się wygrywało? Pół miliona? Ja pierdolę, to akurat w chuj, tak szczerze. Nie, to nie jest sarkazm, debile. Ja wiem, że wy kurwa myślicie, że ja mówię to sarkastycznie, to serio w chuj.
Wyrzucili mnie tyloma drzwiami, wszystkie okna mi pozamykali. Drugi raz już nigdy nie zaufam.
No kurwa, no debile, ja mówię serio, jak na kurwa program rapowy, wiadomo to Netflix, tak, ale kurwa, no to jest w chuj.
Tata mówi, synek, masz rozjebać ściany. Rzadko już widuję chłopca w lustrze. Jebaniutki
Dobra, dobra, ty masz kurwa 3 miliony w banku. Człowiek, jak ja miał 3 miliony w banku, to byśmy kurwa teraz tutaj robili taki kurwa dym na streamach, VR czacik, IRL w <laughs> wakacje, wszystko by kurwa było. Byłoby kurwa, taki poziom bym trzymał.
dalej goni sukces. Pozamieniał tych typów z plakatów na kumpli po fachu i założył uśmiech.
Naprawdę.
Przed tobą stoję tak, jakbym był nagi, jak na pierwszą randkę, jak debil ubrany. Ty powiedz mi, ile to lat już się znamy, czy wciąż się kochamy? I czy czujesz ciągle to samo co ja, gdy widzę twoją twarz?
Jakbyś nie miał 3 milionów, to by tak było. Dobra, styka tej muzyki. Pewnie, że tak.
Coś mi się Spotify zjebał, no nic. Elo.
Wisi to w powietrzu, że popełniłem błąd, błąd. Też na twoim miejscu uciekłbym daleko stąd, stąd. A mimo to znów widzę ciebie na mieście, więc wysyłam ci SMS, czy się do mnie odezwiesz?